Miałam kiedyś taką rozmowę z jedną z moich klientek odnośnie właśnie trendów. Ta osoba bardzo chciała tworzyć konkretne motywy, konkretne, powiedzmy coś, co, co, co się jej spodobało i uważała, że będzie to fajne. Natomiast problem był taki, że nie za bardzo te rzeczy były obecnie w modzie, nie były wyszukiwalne. Jasne, można byłoby powiedzieć, że nie ma co się jakby rezygnować z siebie i trzeba podążać w tym kierunku. Natomiast po wspólnej rozmowie doszłyśmy do wniosku, że chciałybyśmy jednak trochę ten temat, tę tematykę przesunąć, tak żeby jednak zahaczać o to, co się obecnie podoba. No i to był taki etap, że wszędzie królowały monstery. I jak analizowałyśmy to, co na przykład się podoba, w tym przypadku na Etsy, to rzeczywiście bardzo często sprzedawały się po prostu rzeczy z monsterami. Natomiast ta osoba no, powiedziała, że monstery to zupełnie nie jej bajka, nie rozumie fenomenu, nie będzie w to szła. Jasne. Tak może być. Nie chodzi o to, żeby każdy trend jednakowo przytulać, ale żeby mieć oczy szeroko otwarte. Bo okazało się, że równie dobrze zaczynającym się wtedy trendem była taka moda na, powiedzmy, polski las, na paprocie. I to już był kierunek, który dużo lepiej pasował tej osobie. I z tego, co widzę, zdecydowanie uczyniła ona z tego obecnie swój znak rozpoznawalny. Dzisiaj zastanowimy się, jak szukać tych trendów, jak patrzeć na te trendy, ale tak właśnie, żeby nie zatracić siebie, żeby nam to pomogło, żeby nam to dodało, powiedzmy, punktów do wyszukiwalności, ale z drugiej strony, żeby nie zatracić właśnie tego, czym jest nasza marka. Zaczynajmy. Obserwacja trendów. Uważam, że w niektórych niszach jest to naprawdę kluczowa sprawa, zwłaszcza jeżeli chodzi na przykład o marki artystyczne. I znów, nie chodzi o to, żeby łapać te trendy i od razu iść po prostu tak, jak nam nakazują, wszystko totalnie zmieniać przy każdym sezonie. No tak to chyba tylko duże firmy potrafią, że jest tych sezonów z osiem albo i więcej, jakieś firmy typu H and M. Natomiast my jako małe marki, wiadomo, nie mamy aż takiej możliwości, żeby wszystko rzucać i za każdym razem celować w dany trend. Natomiast to, co każdej osobie zawsze doradzam, to jest właśnie mieć oczy szeroko otwarte, bo niektóre z tych trendów będą nam pasowały, będą rzeczywiście dopasowane do tego, kim my jesteśmy i wtedy jak najbardziej można z tego skorzystać. Bo jest to jeden fakt, że jeżeli wszędzie nagle ludzie zaczynają widzieć dane kolory, dane motywy, to ciężko będzie się przebić nowej marce z czymś zupełnie innym. No chyba że na zasadzie kontrastu. Możesz zrobić takie ćwiczenie. Ja sobie je ostatnio zrobiłam tak właściwie przez przypadek i polegało ono na tym, że chciałam zobaczyć, jak wyglądała moda lat dwa tysiące dziesiątych. Wydawało mi się, że no co się mogło od tego czasu aż tyle zmienić. I byłam w totalnym szoku, Jak zupełnie inaczej się wtedy ubieraliśmy. Jakie zupełnie, można powiedzieć w tym momencie, obciachowe dodatki na przykład się stosowało, co było uważane za szczyt elegancji, a co wręcz przeciwnie. Być może idąc jeszcze dalej znajdziesz większe, <laughs> powiedzmy, kontrowersje. Przykładowo początek tego wieku, ale akurat teraz moda wraca i, i znowu widzimy, że to jest fajne, ciekawe. I to, co najciekawsze, kiedy jesteśmy w tym trendzie, często nie zdajemy sobie z tego sprawy, że to właśnie jest trend, a nie nowa rzeczywistość, która już na zawsze będzie. Niektóre trendy są mniejsze, niektóre większe, niektóre trwają dłuższy czas, niektóre trwają, trwają i nagle się kończą i nawet nie wiemy o tym, nie, nie zdajemy sobie sprawy. Takie przykłady. Jeśli myślę o latach dwa tysiące właśnie, no to wtedy nie były wcale w cenie na przykład rzeczy ręcznie robione. Wtedy, można powiedzieć, to był trochę taki wstyd nosić coś własnoręcznie zrobionego. Królowały przede wszystkim brokat, jakieś cekiny, jakieś hafty na dżinsach, wybielanie. Nikt tam nie patrzył na to, żeby tkaniny były naturalne na przykład, albo żeby miały stonowane kolory, albo żeby wszystko do siebie pasowało w typu garderobie kapsułowej. Dzisiaj wydaje się to nam takie oczywiste, że patrzymy właśnie na to, że to jest ręcznie robione, że coś jest z lepszych materiałów, że to jest oddychające przykładowo. Wtedy no jednak neony przede wszystkim królowały i nieważne było, że to był czysty poliester. Jeśli chodzi o same trendy już konkretnie w takich działalnościach, jak prowadzi się jednoosobowo, to takim przykładem dla mnie jest na przykład biżuteria sutasz. Jeżeli tworzysz teraz biżuterię sutasz, to być może zauważasz, że no nie jest aż tak łatwo, jak mogło być na przykład parę lat temu, w dwa tysiące piętnastym roku. Wtedy ja osobiście widziałam sutasz wszędzie, na ulicach, w różnych jakichś magazynach, no to się po prostu przewijało, to się bardzo podobało, ludzie tego dużo szukali. Obecnie sutasz, jasne, nadal istnieje, ale w takiej bardzo eleganckiej wersji, na przykład w wersji ślubnej nadal powiedzmy są, jest wiele osób, które rzeczywiście tego szukają. I w tym momencie co takiego można zrobić, jeżeli ten dana rzecz, na przykład widzimy, że ewidentnie coś zaczyna spadać sprzedaż, że spada zainteresowanie. To są często takie kluczowe decyzje. Czy właśnie zostajemy przy swoim, na zasadzie okej, ja zostaję, ja się specjalizuję, ja to robię najlepiej, chcę to robić najlepiej, inne osoby się wykruszą i ja zostanę i jeżeli ktoś nadal tego będzie szukać, to znajdzie mnie. To jest jedna jakby sytuacja, ale musimy być pewni swojej jakości. Musimy być pewni, że jeżeli idziemy trochę przeciw trendom, że rzeczywiście robimy to najfajniej, najlepiej, najbardziej wyjątkowo i celujemy w bardzo konkretną grupę docelową, którą bardzo dobrze znamy. Grupę, która rzeczywiście gdzieś tam się na przykład pokazuje na jakiejś grupie na Facebooku, na forach, że my jesteśmy pewni tej grupy odbiorców, że co by się nie działo, jacyś odbiorcy rzeczywiście na to będą. Na pewno, jeżeli dopiero zaczynasz, jeżeli ta twoja nisza nie jest jeszcze taka określona do końca, dopiero szukasz, ja bym naprawdę spędziła trochę czasu Patrząc na to, co w tym momencie się podoba, co w tym momencie jest potrzebne, czego się szuka, o czym się dużo mówi. I wręcz takie właśnie ćwiczenie często podpowiadam moim kursantom, przykładowo proponując, żeby spędzali codziennie po południu, wieczorami pół godziny na Instagramie. Coś, co może się wydawać abstrakcyjne, no bo jak to? Namawiam do tego, żeby spędzać czas w social media, kiedy wszyscy mówią, że social media to jest zło i, i najlepiej unikać ile się da takiego siedzenia pustego. Część osób tak oczywiście nie ma, część osób, dla części osób to jest taka po prostu odskocznia i moment, żeby, żeby po prostu pobyć ze sobą i coś tam sobie poklikać, poczytać, ale paradoksalnie wiele osób wcale w tych social media nie lubi być i tutaj może być jako takie, powiedzmy, recepta, żeby jednak trochę więcej czasu spędzać, takiego celowanego czasu. Patrzeć na przykład, co tworzą sklepy oferujące podobne rzeczy, jak wygląda ich oferta, jakie są motywy, które na przykład na obecnie na Etsy się podobają. Etsy też jest takie właśnie znane z tego, że bardzo patrzy na trendy i wyszykuje wręcz sklepy, które takie trendy, trend, rzeczy modne po prostu mają i bardzo je promuje, że na przykład wyjdzie newsletter z taką propozycją, że przykładowo dana rzecz jest teraz fajna, modna i to jest propozycja Etsy. Tak więc rzeczywiście można też na Etsy pochodzić, poszukać, zobaczyć. Systematyzując te trendy, możemy przede wszystkim spojrzeć na, po pierwsze, kolory. Jakie kolory teraz są modne? Jaka jest w ogóle pora roku, bo to się też zmienia po prostu z porą roku. Wiadomo, na wiosnę konkretne pastele. W tym roku być może bardziej jakiś liliowy, a w przyszłym roku będzie bardziej cytrynowy, ale głównie pastele tutaj to są takie wiosenne kolory. Jeżeli planujesz kolekcję na wiosnę, najprawdopodobniej celując w pastele będziesz mieć większy sukces. W lecie, no to już takie bardziej stonowane kolory, jaśniejsze, dużo bieli, dużo złota, beże, różne wzory, motywy, jak najbardziej. Jesień, oczywiście ciepłe, takie mocne kolory jak jesienne liście. I wreszcie zima, bardziej już takie nawet często mocne, luksusowe kolory, jakieś brokaty, coś świecącego i tak dalej, i tak dalej. To są takie główne jakby linie trendowe, sezonowe, ale oczywiście w danym czasie dane jakieś kombinacje też mogą odgrywać tutaj znaczenie. I ja często podpowiadam, żeby tutaj, jeśli chodzi o kolory, rzeczywiście sobie to w miarę tak ustalić już na samym początku. Tak więc jeżeli masz ustaloną jakąś linię kolorystyczną, idziesz typowo bardziej w pastele, no to przy tym bym pozostała mimo wszystko, bo są też inne sposoby na trendy. Przykładowo konkretny styl. To już są trendy bardziej długoterminowe, tak więc jeżeli dopiero zaczynasz i zastanawiasz się, w jakim stylu utrzymać na przykład swoje konto na Instagramie, uderzając do konkretnej grupy docelowej. To być może się okaże, że w obecnej chwili bardzo podoba się ogólnie taki styl boho, czyli takie dość jasne, ale ciepłe kolory, taka właśnie przytulność, ale jasna przytulność, tak bym to nazwała. Jeden z takich głównych trendów. Prawdopodobnie, jeżeli utrzymasz swoje konto właśnie w takim stylu, myślę, że będzie to całkowicie w porządku. I znów, jeżeli chodzi o styl, oczywiście możesz zarządzić sobie, że to będzie zupełnie odmienny styl, jakiś taki właśnie bardziej ciepły, jakiś taki bardziej mocny, ciemny, taki bardziej skierowany do konkretnego rodzaju osób, które są rzeczywiście takimi mocnymi osobami, nie wiem jak to nazwać, ale rób to świadomie. Wtedy to bardzo determinuje Twoją grupę docelową już właśnie poprzez te kolory, że Ty się skierujesz z tym wszystkim swoim przesłaniem do już bardzo konkretnych osób, które właśnie chcą być takie antytrendowe. Inne sposoby na trendy to oczywiście materiał, jakaś technika konkretna, czyli tak jak mówiłam, tam na przykład był sutasz, konkretna filozofia. Jeżeli mamy markę, która nie jest artystyczna, to być może właśnie takie nawiązywanie do konkretnych takich ruchów typu eco, no waste, silent luxury, minimalizm. Jeżeli to się będzie przewijało, że właśnie jakaś taka troska o środowisko przykładowo, czy troska o planetę, czy troska o na przykład relacje, że to też jest w sumie teraz trend, że się mówi dużo o tym, żeby dbać o relacje i będzie się to też przewijało, to jak najbardziej to też będzie właśnie takie podążanie, takie zdrowe podążanie za trendem. I teraz jak znaleźć takie właśnie trendy? Kolory. Mamy z jednej strony tak zwane kolory roku Pantone. Jakieś tam wskazówki one dają, że tam jakiś jeden konkretny kolor się wybija. Można to zastosować, ale uważam, że tutaj dużo bardziej się sprawdza właśnie takie posiadanie oczu szeroko otwartych na to, co się dzieje wokół. Styl, no to przeglądamy. Możemy przeglądać magazyny, blogi, jakieś profile na temat wystroju wnętrza, na temat właśnie stylu, ubierania się danych osób, konkretnego typu biżuterii, która się teraz podoba, która zdobywa tysiące lajków, konkretne nurty typu na przykład decluttering, czyli odgracanie, to też się bardzo przewija w tym momencie na przykład. Jeżeli nagle wszędzie zauważamy tkane makatki, no to jasne, że to <laughs> prawdopodobnie jest trend i rzeczywiście proponując coś podobnego, jest szansa, że też się na to po prostu załapiemy. Magazyny modowe, blogi, Pinterest, no to jak najbardziej zawsze najlepsze źródła, jeżeli chodzi właśnie o takie branże kreatywne. Ja osobiście bardzo na przykład lubię YouTube, lubię, że po prostu ten algorytm bardzo fajnie podpowiada mi podobne filmy, które się pokazują, więc w momencie, jeżeli jakiś fajny kanał zasubskrybujemy, jeżeli nie subskrybujesz tego, to być może to jest właśnie dobry moment, żeby to zrobić, no to właśnie pojawiają się takie podpowiedzi, co teraz się liczy, co teraz jest ważne, co nowego się pojawiło w danym właśnie nurcie, który nas interesuje. Świetna sprawa, fajnie ten algorytm naprawdę działa według mnie i ja też lubię po prostu oglądać dłuższe filmy albo na przykład takie shorty. Bardzo fajnie mi to uzupełnia moją wiedzę na temat tego, co się dzieje. Lubię też magazyny, takie ogólne magazyny dla kobiet, na przykład Wysokie Obcasy Ekstra. Lektura jednego takiego, powiedzmy, wydania już daje mi naprawdę fajny przekrój, co się obecnie podoba, w jaki sposób się myśli. Wracając do takiego podsumowania tego całego trendowania. Myślę, że jeżeli chodzi o konkretną filozofię, to też trzeba tak patrzeć całościowo. Co się teraz na świecie dzieje, jakie wartości są obecnie ważne, co takiego właściwie ludzie chcą, co ich trapi, jakie jest największe ich umartwienie i jak rozwiązują lub chcą rozwiązać te problemy. Na przykład z obserwacji obecnej sytuacji widzimy, że wiele osób jest po prostu bardzo zabieganych, że z jednej strony chcieliby wychodzić do tych ludzi, z drugiej cały czas coś im wypada i te kontakty społeczne są nieco spychane na dalszy plan. I na przykład to sugeruje mi, że jeżeli zaproponuję coś, co jest bardziej właśnie w takim kierunku wychodzenia do ludzi, łączenia ludzi, coś, co da właśnie takie poczucie wspólnoty, to taki produkt, taka oferta może się spotkać z naprawdę fajnym odbiorem. W przeciwieństwie do czegoś, co znowu zakłada siedzenie przed komputerem, wykonywanie tego samodzielnie, w takim oderwaniu od innych ludzi. Drugim wnioskiem, który z takiego właśnie z takich obserwacji mogę wyciągnąć, jest to, żeby ludziom maksymalnie ułatwiać ich życie. Czyli już jeżeli się zdecydują na moją ofertę, niech ten produkt będzie maksymalnie usprawniony, zoptymalizowany, że rzeczywiście używanie go będzie łatwe, że nie będzie musiał poświęcać nie wiadomo ile czasu na to, tylko praktycznie już małym nakładem czasu będzie mieć szybkie efekty. Takie rzeczy warto podkreślać, no bo oczywiście co z tego, że my jakby mamy taką filozofię zgodną z tym, co obecnie jest jakby na topie, skoro po prostu o tym nie powiemy, nie damy znać, że właśnie nasz produkt, nasza oferta tym się tutaj cechuje. Bardzo chętnie się dowiem, jakie są Twoje przemyślenia a propos trendów. Wiem, że trendy, nie wiem, wiele osób ma taką alergię na to, na słowo trendy, na to, co modne. Z mojej takiej perspektywy i doświadczenia widzę, że bardzo ciężko jest działać wbrew trendom. Jest to możliwe, ale z drugiej strony to, co znów przychodzi wiele osobom ciężko, trzeba bardzo fajnie, mocno określić swoją niszę, być świadomym, dla jakiego rodzaju ludzi nasza oferta tutaj jest skierowana, ludzi właśnie takich trochę antytrendowych, którzy pozostaną tacy, jacy są, co by się nie działo. Jeżeli masz taką świadomość, jeżeli wiesz dokładnie później, jak trafić do tych ludzi, jasne. Wtedy jak najbardziej warto iść w tym kierunku, warto pozostać w zgodzie w stu procentach z tym, co ty chcesz robić. W przeciwnym wypadku takie spotykanie się po środku, powiedzmy, z tym, co jest modne, z tym, co klienci obecnie szukają, czego chcą już naturalnie, a z tym, co ja chcę, z tym, co ja mogę zaoferować. Uważam, że jest to w większości przypadków optymalne rozwiązanie, które z jednej strony pozwala Ci pozostać sobą i mieć dużo satysfakcji z tego, co robisz, a z drugiej strony mieć po prostu dobrą sprzedaż i naturalnie przyciągać nowych klientów. To tyle na dziś. Zapraszam Cię oczywiście do pozostania ze mną, jeżeli takie treści właśnie ogólnobiznesowe są dla Ciebie wartościowe, chcesz się rozwijać, chcesz rozwijać swoją firmę, chcesz zwiększać sprzedaż w internecie. A my widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!